Sponsorem wiadomości jest sklep Castorama, sprzedawca czujników tlenku węgla i dymu. Czujniki już od 79 zł.
Pracować czy nie pracować? Oto jest pytanie. W powiecie nyskim stopa bezrobocia wynosi ponad 20%. W naszej sondzie sprawdziliśmy, co o tak zaskakującym wyniku sądzą mieszkańcy Nysy.
Od 2013 roku osoby bezrobotne zarejestrowane w Powiatowym Urzędzie Pracy w Nysie mogą ubiegać się o zasiłek na cały rok. Jest to możliwe tylko wtedy, gdy stopa bezrobocia w danym powiecie przekroczy 150% przeciętnej stopy bezrobocia w kraju. Spytaliśmy, co o takiej sytuacji sądzą sami Nysanie.
W Nysie bardzo dużo ludzi jest bezrobotnych. Sprawa do zasiłku i też.
Sam chodzę, szukam pracy i ciężko znaleźć.
Większość patrzy na jakość zarobków, ilość zarobków i to też decyduje o tym, że taki wskaźnik bezrobocia jest.
Jakie według mieszkańców mogą być powody aż tak wysokiego bezrobocia?
Jednak dużo zakładów padło i jednak mimo wszystko nic więcej nie powstało nowego.
FSD, ZUP, garbarnia, mleczarnia, PTHW, wszystko zginęło. Na pracy nie ma.
Pracy w powiecie nyskim jest mało, a nawet gdy ktoś ją znajdzie, nie zawsze warunki zatrudnienia są zadowalające.
Większość umów jest na tak zwany czas określony, czyli nie mają stałej pracy, nie mają takiego pewnego zabezpieczenia. Dlatego też i może w ten sposób podchodzą do rzeczy.
A pracy nie ma. Jak jest praca, to jest taka praca, że ci pracodawcy to tak 3 miesiące, 4 miesiące i do zwolnienia, albo umowa zlecenie.
Bywa też tak, że odnalezienie pracy nie zawsze jest grą fair play.
Sama jak potrzebowałam pracy, to nie było tej pracy, a potem jak się okazało, to i tak trzeba mieć znajomości, i tak trzeba mieć znajomości.
Dla tych, którzy pracy znaleźć nie mogą, jedyną nadzieją jest zasiłek dla bezrobotnych. Jednak mimo że na cały rok nie zapewnia on wygody życia.
Chcą pracować, ale no nie wszyscy zasiłek mają. Kto ma, to ma, ale zasiłek się skończy i koniec.
No ja myślę, że chyba lepiej mieć tą pracę, no bo ten zasiłek to też przez rok czasu i też proponują w czasie trwania zasiłku takie prace, że nikt nie chce iść tam do tej pracy.
Za 700 zł wyżyć to jest naprawdę ciężko.
Mimo wielu problemów mieszkańcy Nysy nie tracą jednak nadziei.
Sama jestem bezrobotna, ale się właśnie staram o dotację, więc mam nadzieję, że jednak otworzę jakąś działalność i coś tam się jednak uda.
Jednak w większości przypadków sytuacja wygląda tak.
Sama mam jeszcze dwie córki, które skończyły wyższe studia i są obydwie we Wrocławiu, bo tutaj no nie było pracy.
Nyski rynek pracy nie przedstawia się obiecująco. Miejmy jednak nadzieję, że ta sytuacja szybko się zmieni.